Szczęść Boże i ratuj się kto może. Gdy eurokołchozowe ekologiczne bandy pod chińskim zarządem powierniczym niszczą światową motoryzację. Chciałoby się rzec bardzo popularne kiedyś hasło: gdy Pan Bóg popuści, to i cegłę z kija wypuści. Ostatnio rozmawialiśmy o nowszych samochodach, rozmawialiśmy o platformie P3, rozmawialiśmy o platformie SPA. Natomiast dzisiaj, z racji, że trafił nam się taki rodzynek, jakim jest właśnie ta piękna, budyniowa cegła, która jeździła kiedyś na taksówce, porozmawiamy sobie o jednym z najbardziej pancernych samochodów na świecie, czyli popularnej cegle. Skąd się wzięła cegła? Po pierwsze z wyglądu, a po drugie tego, że cegła i ten samochód mają podobną wytrzymałość, czyli stosunkowo dużą. Litera A w nazwie marki mówi o aerodynamice i ten właśnie samochód jest świetnym przykładem aerodynamiki, którą stosuje Volvo. Jak widzimy po tym samochodzie, wszystkie opływowe kształty, dynamiczne linie dają wrażenie, nie wiem w sumie jakie. Także łoś, który parę milisekund przed zderzeniem widział ten zacny, majestatyczny samochód, umierał z godnością i z przekonaniem, że jedyny chrom, który jest na tym samochodzie, to jest chrom, który znajduje się tutaj na grillu, a tak poza tym zderzak, listwy boczne, listwy przy szybach, wszystko jest z czarnego, twardego, chamskiego plastiku. Mi się to podoba, bo ja lubię chamskie i brzydkie rzeczy. Ten samochód był na samym początku własnością taksówkarza, który jadąc z Hamburga do Berlina przypadkowo przysnął i potrącił drzewo. Później samochód ten został sprzedany pewnemu wojskowemu, który niechcący na parkingu pod jednostką skasował pojazd opancerzony, efektem czego zderzak ten został delikatnie uszkodzony.
No tak było. Nie zmyślam.
Z ciekawych rozwiązań, które były stosowane nie tylko przez tą markę, ale między innymi też przez Mercedesa, mamy choćby takie słodkie wycieraczki do reflektorów, które swoją drogą są zbudowane jeszcze ze szkła. Już myślałem przez chwilę, że z plastiku, ale jednak są, że szkła. Jeżeli chodzi o linię boczną tego samochodu, mam wrażenie, że wszystkie linie, które zostały tutaj z boku naniesione, zostały przez projektanta naniesione dosyć randomowo, żeby osiągnąć jakieś choć trochę większe wrażenie lekkości, a efekt wyszedł podobny jak na przodzie. Czyli otrzymaliśmy coś, co jest... Kierunki są plastikowe, no. A też szklane.
Jest zimne? A to jest mniej zimne. To będzie szkło. Patrząc na ten samochód i na stosunek wielkości szyb do reszty panelu drzwiowego, czy w ogóle do błotnika, mam wrażenie, że to auto idealne dla wędkarza, który w końcu mógłby poczuć się jak jego ukochana ryba, o której śni w każdą niedzielę, gdy po nocach łowi z sąsiadem przy towarzystwie Arnolda, żubrów i innych tam zwierząt z puszczy swoje wspaniałe ryby i jadąc tym samochodem na swoje ukochane rybki, będzie mógł nabrać tego rybiego wajbu. Zacznie myśleć jak ryba i jak wyjdzie już z tego samochodu i będzie zarzucał tą wędką, to będzie wiedział, gdzie zarzucić i złapie tą rybę. Także świetny samochód dla wędkarzy, tym bardziej jeżeli ma oryginalną tiulę, na którą na górze może położyć sobie 1000 wędek i przewieźć je elegancko nad jakiś staw, na przykład browarniany, żeby w towarzystwie browarka sobie łowić. Ty, to ma cup holdery. A, to ma dołożony cup holder. Ale co by nie mówić o tym samochodzie, jak nudną ma stylistykę, to naprawdę w środku robi wrażenie swoją przestronnością i szczerze powiedziawszy, deska rozdzielcza w tym samochodzie naprawdę może się podobać. Jest prosta, nie jest jakoś szałowo narysowana, ale panel jest fajnie zwrócony w stronę kierowcy, podobnie jak w BMW. Dobrze wyposażona wersja z automatyczną skrzynią biegów, z podgrzewanymi fotelami. Dodatkowo mamy bardzo ważny guzik o nazwie taksi, który służył prawdopodobnie do podświetlania tego czegoś, co taksówkarze wożą na dachu. Tutaj mamy armię przycisków, mamy uruchamianie świateł, włącznik do gazu, regulację wysokości świateł, przeciwmgłowe, jakąś tam regulację zaciemnienia i coś tam. Tutaj mamy zajebisty bajer, czyli sterowanie zegarem. Wciskamy i on sobie tak leci w tej z powrotem. A to mamy przełącznik od włączania światła w środku, który akurat nie działa. Ciekawostką są tutaj też te klamki, gdzie otwieramy sobie drzwi w ten sposób. Materiały użyte w środku, mimo 30 paru lat, nadal są dobre. Wyglądają całkiem spoko, nie trzeszczą za bardzo. Fotele bardzo fajne, bardzo wygodne i ten welur jest taki fajny, miękki, przyjemny w dotyku. Jakbym miział trzyletniego ministra. Nie jestem księdzem, dobra, sorry, nieważne. Mamy szyberdach na korbę. Nie sprawdzałem, czy działa, więc jak się zatnie, to trudno, ale ha! Działa, dobra, nie otwieram dalej, bo się trochę boję. Tutaj jest jeszcze jeden fajny feature, który akurat zauważył kolega, jak ze mną jechał. Mianowicie, Szyba otwiera się tak delikatnie. Dosłownie nie trzeba używać siły. Tak naprawdę, gdybyśmy ściągnęli to pokrętło śmieszne, pokrętło czy coś, i dali tutaj wiertarkę, to mielibyśmy elektryczne szyby. I nie trzeba dokładać wcale jakichś podnośników, silników, kabli ciągnąć, innych rzeczy, bezpieczniki dawać. Po prostu wiertarka bzzz i działa. A z bajerów jeszcze bardzo fajnych. Jedziemy sobie autem, przestała nam działać zapalniczka. To ściągamy sobie tutaj to coś i proszę bardzo, mamy dostęp do bezpieczników. To jest praktyka. Jeszcze na dodatek obrzuciłem się szlugami z zapalniczki. Nie chciałem tego zrobić, ale to zrobiłem. Kurwa no. Kto tu pali szlugi do chuja? Ja pierdolę no. Kurwa. Tylna kanapa jest bardzo przestronna. Miejsca mamy mnóstwo, dosłownie mnóstwo. Siedzi się bardzo wygodnie. Nie będziemy robić testu siadania za samym sobą, bo uważam, że nie jest to potrzebne. Zresztą i tak Passata B3 nie przebijemy. Z ciekawych rzeczy, dźwięk zamykania drzwi bardzo przypomina mi żuka. Tylko aż tak nie trzęsie. Teraz coś, co z reguły mało mnie interesuje, <laughs> ale w tym samochodzie to jest warte nagrania. Kiedyś miałem Mercedesa okularnika i byłem zachwycony jego bagażnikiem, bo mogłem zmieścić do środka 4 europalety, składając kanapę. W tym samochodzie zmieściłbym 8 europalet i tej kanapy nie musiałbym nawet składać. Tu jest tyle miejsca, że tak naprawdę mógłbym się spokojnie tu położyć i zasnąć albo coś. Zobaczcie, z tej perspektywy to naprawdę wygląda jak Polonez. Tu już nie, bo jest kombi. Ale pod samochodem jest ostateczne rozwiązanie, które bardzo przypomina Poloneza. Mianowicie tylny most. Co prawda może i rozwiązanie dosyć pancerne, <laughs> ale tak archaiczne, że to jest <laughs> niesamowite. Przynajmniej tyle, że z tyłu nie mamy resorów, tylko mamy sprężyny, więc no jest to jakiś kunszt inżynierii. <laughs> Ale ten most z tyłu, szczególnie gdy nawet Mercedes, który no nigdy nie słynął z jakichś niesamowicie nowoczesnych rozwiązań, posiadał już wielowahaczowe zawieszenie w W124. O BMW nie wspominam, które W34 też miało normalne w miarę zawieszenie, a to W sumie spoko. Śmierdzi trochę Polonezem trakiem, więc jest git. Jeżeli chodzi o podwozie, w tym samochodzie mamy akurat nałożoną tonę biteksu, więc nie uda się ocenić tak naprawdę perforacji podwozia, ale podejrzewam, że jest dosyć zdrowy, patrząc choćby na stan blacharki na zewnątrz. Skrzynia automatyczna czterobiegowa, może i wolna, ale za to długa. Auto przyspiesza jak gówno, ale za to dużo pali. Rozwiązanie przedniego zawieszenia <laughs> też jest dosyć specyficzne, bo jest to taki trochę upośledzony wielowahacz, gdzie jeden wahacz mamy przytwierdzony do sanek i jest to wahacz niezależny, ale drugi jest przytwierdzony do budy. Nie wiem do końca, co projektant miał na myśli, ale za to powiewem nowoczesności jest MacPherson. W porównaniu z Polonezem samochód ten posiada typową, normalną, stosunkowo współczesną maglownicę, więc jest to na pewno jakiś plus. Co prawda wszystko jest zgnite, ale to nie przeszkadza, to cecha nie wada. Spójrzcie tylko, jaki tutaj fantastyczny dostęp do rozrusznika. No poezja, po prostu wsadzasz rękę i go bierzesz. I tyle, i jest twój. Ten korek do whisky też jest wspaniałym rozwiązaniem. No i dużo czerwonej farby, bo jak wiadomo, tutaj mamy pod maską redblocka, więc miska też musi być pomalowana na czerwono, a dodatkowo musi być dużo olejku. Pod maską znajdziemy silnik w układzie SOHC z jednym wałkiem w głowicy. Na, uwaga, elektronicznym wtrysku, co jest potężnym plusem. Jest to tak zwany redblock, czyli mamy czerwony blok, a dodatkowo czerwony silikon. Mamy tutaj jeszcze zastosowane dosyć archaiczne rozwiązanie, mianowicie przepływomierz klapkowy, który możecie zobaczyć teraz, jak działa na schemacie. Alternator wygląda trochę jak alternator z Żuka. Pasek klinowy <laughs> zresztą podobnie. Ale to się może podobać, przynajmniej mamy dużo miejsca pod maską. Tu na przykład z racji tego, że to jest silnik 2.3, to powinno być taka muszla i powinno robić tak, no ale to akurat ten nie robi. Ten silnik nie jest doładowany i legitymuje się mocą 131 koni. W tych samochodach generalnie mieliśmy gamę silników od 2-litrówki przez 2.3, 2.3 na turbie oraz 2.8 V6. I co ciekawe, silniki 2.4 diesel, które mogliśmy znaleźć na przykład w Volkswagenie T4. Także jeżeli chcesz odnieść karierę, to nie musisz posiadać T4.
Możesz też kupić 940 w 2.4 dieslu i poczuć się trochę jak w T4, jak odpalisz motor i usłyszysz ten fantastyczny klekot. Jeżeli idzie jeszcze o układ dolotowy. Tutaj, jak wspomniałem wcześniej, jest on oryginalnie uszczelniany na czerwony silikon. Posiada przepustnicę na linkę. Tutaj mamy silniczek krokowy, który odpowiada za regulację obrotów. Dzisiaj to rozwiązanie nie jest stosowane z tego względu, że jego rolę zastępuje po prostu elektroniczna przepustnica. Tutaj mamy układ wtryskowy. Już przynajmniej na normalnym elektronicznym wtrysku, a nie tym piekielnym kedżetroniku, który nadaje się tylko i wyłącznie do śmietnika. Zapłon jeszcze realizowany przez rozdzielacz? Nie. Tak. Tutaj jest jeszcze rozdzielacz. No to też jest takie, nie wiem dlaczego, ale kojarzące mi się z żukiem. Fajnie, fajnie, podobają mi się te rozwiązania. A takim ostatnim smaczkiem jest ta osłona, która jest pięknie zaklejona przez szarą taśmę. To mi się podoba. Fajna sprawa. Podsumowując, Volvo 940 to naprawdę solidna kupa żelastwa, która swoją solidnością przypomina cegłę. Cegła jest lita, cegła jest twarda, to auto, kurde, też jest twarde, ale to ma grubą blachę. Generalnie ten samochód naprawdę jest prosty i w swoich czasach, mimo swojej toporności, nie odbiegał jakoś bardzo od topowych producentów, od topowych marek i dosyć dobrze się sprzedawał i był lubiany przez ludzi. Przede wszystkim przez to, że był samochodem bezpiecznym. W dzisiejszych czasach wiadomo, że to już jest archaizm i tylko będzie jeździł nim pewnie jakiś pasjonat. Ale jak się nim przejechałem tutaj po wiosce, naprawdę jechało się nim jak współczesnym samochodem, więc jest to fajna propozycja. Jednakże ja go nagrywam jako ciekawostkę, bo no nikt przy zdrowych zmysłach raczej na daily nim nie będzie jeździł. No ale z racji tego, że ja nie jestem zbyt zdrowy, to właśnie zacząłem poszukiwania takiej 940. Więc jeżeli masz 940, szczególnie najlepiej jakąś w stanie stodolnianym, przysypaną słomą, przysypaną kogucimi czy kurzymi odchodami lub jakimiś tam myszami zdechłymi, to ja bardzo chętnie ten samochód odkupię, więc piszcie w DM-ach. I to moje ogłoszenie nie tyczy się tylko 940. Generalnie nabędę każdą cegłę. 240, 740, 940 i 960. Co masz? Zgłaszaj się do mnie, bo chętnie nabędę i zrobię z tego głupi projekt, który już mam w głowie i tam na magazynie czeka już silnik do takiego właśnie wspaniałego wozu. Także jeżeli chcesz mnie wesprzeć i moje idiotyczne pomysły, bardziej w sumie idiotyczne pomysły, to pisz.